Hej, siemanko, z tej strony Danji. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Brawl Starsa. Nie grałem w Brawl Starsa dosyć długo. No niestety, sorry. Nie było odcinków. Dzisiaj jest jakieś... W ogóle pierwszy raz wchodzę od tego update'u, nie? Ile ja mam monet? Co jest? Jeszcze jakieś rzeczy za darmo mam. Ty. O Boże. O Boże. Pomocy. Przebrania. Frankengren. Dobra. Gejle. Gejele. Odbieram. Oferty. Odznaka duszka. Dobra. Oj, jakiś duszek straszny, ty. No, na końcu jest spoko. Dobra, mega skrzynka. Stuknij, stuknij. Dobra, czyli nic nie będzie, okej. Okay. Gusa ulepszę. A poczekaj, sklep wejdę. Oferty dnia. Mogę to kupić, skoro mam tyle monet. Zaraz zobaczę, co się zrobi z tymi monetami w zasobach. Ale że 60 tysięcy monet? 60 chyba 8 tysięcy monet dostałem. Co jest? O kurcze. Ty, mocne, mocne. Jakieś wyzwanie. Dobra, to jutro nagram wyzwanie. W takim razie.
You should be more careful.
Ulepszę.
Costly mistake. Time to take Spooky for a walk.
Okej. Teraz co się robi z wyposażeniem? Okej. Mogę wybrać jedno za darmo. Uuu, to ładowanie mam szybsze. Dobra, i teraz kim ja tak często gram? A ja mogę na guzie na przykład? No, czyli nie mogę. Na kim mam dużo misji? I kogo bym lubił? Dobra, wybieram Leona. Nie wiem jakoś. Czemu tu nie mam szybszego doładowania?
Fantastic!
Ten to ma.
Go, go, go!
Bo oni pewnie mają jeszcze jakieś... Aha.
Wow, so much heat.
Szybsze przeładowanie.
So exciting!
Tu nic nie ma.
Firestarter!
Przeładowanie, tu nic nie ma. Unikatowego. Brak unikatu. Ej, dobra, nie, ten update jest mocny. Dobra, wybieram Amber. Amber jest spoko.
Wow, so much heat.
Darmowe to. Aha, czy pewnie będę musiał kolejną moc. No okej. No to
Drill skills, yeah!
przetestuję wszystkie moje nowości. A zobaczę, czy tu się coś zmieniło. Brak zmian w trybie solo. Normalnie bym uciekł, nie wiem nawet, co to robi. Nie wiem, co to robi, przeczytam. Minus 2 pucharki.
Jacky budowuje środowisko w promieniu wokół niej. A, no to słabe, to to. Dobra, kupię to. Jakieś to ładowanie, dobra. To na tyle. Tyle nowości sprawdziłem. W następnym odcinku sprawdzimy kolejne z mojej szafki. Neura.